Prognozy pogody były głównym tematem rozmów podczas pierwszej pętli sobotniego etapu Rajdu Chorwacji. Zawodnicy w większości zabrali ze sobą jako zapas deszczówki, jednak ostatecznie wybór ten okazał się nietrafiony. Dwie ostatnie próby pętli padły łupem Thierry'ego Neuville'a i Martina Wydaeghe. Od rana krok po kroku budowali swoją przewagę, która wynosi teraz niespełna pięć sekund. Elfyn Evans oraz Scott Martin, podobnie jak Belgowie, nie popełniali błędów i utrzymywali dobre tempo. Brytyjczycy są głównymi rywalami załogi Hyundai'a w drodze po sobotnie punkty. Nadziei nie tracą także ich koledzy zespołowi. Sebastian Ogier z Vincentem Landais mają minimalnie większą stratę do liderów niż rano, ale to niewiele ponad jedenaście sekund. Dobre popołudnie zaliczyli Ott Tanak i Martin Järveoja. Estończycy umocnili się nieco na czwartej pozycji. Adrien Fourmaux i Alexandre Coria robili co mogli, by wskoczyć przed załogę Toyoty. Ich Ford Puma spektakularnie poruszał się po chorwackich O S-ach, ale ostatecznie zwiększyli stratę do nieco ponad czternastu sekund. W systemie Super Rally do rajdu wrócili Jakub Matulka i Daniel Dymurski. Polacy na koniec pętli wykręcili drugi czas w klasyfikacji juniorów i awansowali do czołowej dziesiątki klasyfikacji. Po południu druga pętla, która zakończy pierwszą część Rajdu Chorwacji. Do zobaczenia od czternastej w Motowizji.